I pokryć, wyrównać od razu. Dwuszeregu. Darz bór, koledzy. Witam dzisiaj ten piękny dzień, poranek. Witam w piękny, uroczysty polowanie wigilijne. Chciałbym serdecznie pozdrowić kolegów polujących dzisiaj gościnnie, czyli od kolegi Kowalczyka syn Darz bór, kolega Sami Darz bór. No i witam bardzo szczególnie kolegę Kamila z kolegiem Bieńkowskim i z Michałem za kamerami, którego nie widać, ale jest. No, y, dzisiaj mamy w planie jedno duże pędzenie, koledzy. Y, z racji tego, że mamy dzisiaj uroczystość wigilijną po polowaniu. Y, mamy jedno duże pędzenie, chyba że się szybko wyrobimy, no zrobimy drugie. Ale w planie jest na razie jedno. Część myśliwych będzie na podsiadkach, część będzie na stanowiskach na, na ziemi. ziemi. Czyli ci na podsiadkach będą śmiało mogli strzelać do zwierzyny płowej. Ci na ziemi indywidualnie będę mówił, czy mogą strzelać do płowej, czy nie, ze względu na warunki, jakie będzie terenowe. Polujemy dzisiaj na jelenie, byki łowne, selekcyjne. Sztuk nie mówię, bo ich dużo. Łanie, jelenie, łanie, cielaki, wszystkie. Daniele, byki strzelamy i łanie, daniela i cielaki też strzelamy. Dziki wszystkie, drapieżniki wszystkie.
Kozy, koźlęta?
Kozy i koźlęta jeszcze, przepraszam, tak. Jeżeli komuś się zdarzy kuska, śmiało można dzisiaj wykonać.
Czyli wszystko praktycznie.
Praktycznie wszystko, tak. Zatem przejdziemy do losowania. Proszę wyrównać.
A co bierzemy?
Jedziemy od starego pola, het po szkółkę. Dobra, ty wiesz, o co chodzi.
Jokera wybrałeś, masz ten.
Jaki numer mam wziąć? siedemnaście.
Komu jeszcze dać?
Daj mi, żebym miała z nim kontakt.
siedemnaście? Tak, ale nie wiem, na ilu polujemy.
Dobra, teraz koleżanka.
Szybciej losujcie, bo on zamarznie mu tę kopułę. A ty się dzisiaj już Dwudziesty, ja nie ma dwudziestu, no nie robię jaj.
Bo ja mam Terminowe miejsce.
No nie ma dwudziestu, to, to jest bez sensu.
Mam dwie, jeden komplet jest do dwudziestu tylko. Trzymamy jedynkę, dwójkę i trójkę.
Tak.
Jedynka, dwójka, trójka. Yy, idą kawał drogi na stare pole, zasiadają na ambona i dwie podsiadki.
Jedynka.
Chyba że autem se podjadą.
Mogą sobie autem podjeżdżać.
A ty jedziesz tam?
No to kto jedzie?
Nie.
No to mogę autem pojechać na stare pole.
No to jedź.
Teraz się mogę z wami oficjalnie przywitać. Ustaliliśmy stanowisko, to, to, to. Dobra. Się załadujemy, punkt włączymy, lunetkę ustawimy na trzy i stoimy. Zachodząc tu, były dwie chmary jeleni, albo jedna chmara, tylko podzielona na pół. Weszły do miotu w tą stronę. Stajemy i zobaczymy, co się będzie działo. Zaczynamy polowanie zbiorowe w kole Ostoja Głubczyce. Polujemy. Witam Was ze stanowiska. Widzicie? Polowanie zbiorowe. Mieliśmy chmarę Danieli, ale z tyłu jest wąwóz. Kolega tam dwa stanowiska wyżej strzelał, ale poszły tym wąwozem, więc nie było jak strzelić, a nie chcieliśmy wychodzić jakby poza miot, więc, bo nie wiadomo, czy ktoś inny by nie strzelał, więc lepiej zostać na stanowisku. Zeszły kawałek i poszły, poszły dołem. Czekamy dalej.
Mieliśmy łanie Daniela. Mogłem strzelać, ale uznałem, że... Bo tu mamy zezwolenie, jak widzicie. Teren jest pod górkę, więc zeszła na dół, był kulochwyt. Ale mówię, nie będę strzelał. Przyszła z miotu. Możemy tu do połowy strzelać do miotu, ze względu na to, że jest kulochwyt. Ale mówię, była trochę daleko, na pewno po więcej jak czterdzieści metrów. I odpuściłem. Wróciła do miotu i poszła w dół. Pewnie na kolegów wyjdzie. Myślę, że zaraz będzie strzał. Pojedyncza łania.
Ale wyleciały. Wyleciały na pole.
Ale biją, ty. Ale biją.
No, poszło.
Co było?
Może Daniel.
Słuchajcie, polowanie dobiega końca. Brać łowiecka się dzieli opłatkiem. Polowanie wigilijne, atmosfera jest na tym kole naprawdę świetna. Pokot fajny, atmosfera koleżeńska, naprawdę rewelacyjne polowanie. Widzieliśmy zwierza, widzieliśmy w pierwszym miocie, widzieliśmy w drugim miocie, jak koledzy strzelali, mieliśmy łanie Daniela, widzieliście wszystko. Także polowanie wigilijne dobiega końca, my się zbieramy, Paweł jest ze mną, Pawła powinniście kojarzyć z kanału. Jutro polujemy u mnie w kole, również polowanie wigilijne, więc taki czas. Pamiętajcie, że polowanie wigilijne ma najdłuższą tradycję w historii łowiectwa, ma dłuższą tradycję niż polowanie hubertowskie. Ja zawsze, oczywiście oglądacie odcinek już pewnie po, w nowym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym, ale ja nie pamiętam Wigilii od trzydziestu lat, gdzie nie poszedłem do lasu, mimo że nie jako myśliwy, jeszcze jako dziecko, jako no dziecko chodziłem, a od dwudziestu trzech lat chodzę z, co roku dwudziestego czwartego grudnia na polowanie, to jest w cudzysłowie, ale zawsze jestem w łowisku. Także życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku i nadchodzącym sezonie. Do zobaczenia i darz bór.
Darz bór, dziękuję za bezpieczne przeprowadzenie polowania zbiorowego wigilijnego. Chciałem podziękować tu też naganiaczom, którzy przyjechali na gance z daleka z psami. Dziękuję, darz bór. Yy, koledzy, dziś na pokocie mamy trzy jelenie, dwie łanie, cielaka, dwie danielki, Daniela, jedno ciele i siedem dzików. Yy, królem polowania <laughs> zostaje dzisiaj kolega Michał Majcher, który pozyskał łanie jelenia, łanie, yy, da, nie łanie, łanie jelenia i yy, cielaka jelenia. Darz bór, panie kolego Michale.
Ale się świeci, zobacz.
No. Młodszy ode mnie.
Łanie, pierwszą łanie na, na polowaniu zbiorowym. Kolega później będzie malowany, ale pierw. I nie wiem, czy to nie pierwsza łania na polowaniu. Czy będzie drugi do malowania? To pierwsza łania.
Sławek na ten klocek
No to będzie trzeci do malowania.
Bo to już tysięczny.
Kolego.
Gratulujemy. Łowczy.
Nasz bór.
W imieniu zarządu wesołych świąt życzymy wszystkim, tak. Zdrowych i spokojnych. No i wszystkiego dobrego w nowym roku, bo już nie będzie żadnej zbiorówki, więc do nowego roku, więc yy, no pięknych przygód łowieckich w nowym roku też wam życzę wszystkim.
Dokładnie. Niech tak nie ja zawsze wszystkim.
Wszystkiego dobrego.
Pamiętajcie, że pamiętajcie, że łowiectwo jest naszym, naszym hobby. Nie zapamiętajcie, że jesteśmy myśliwymi. I dąż, dążmy do tego, żeby to łowiectwo przy, stra, przyjem, przy, przyjemność nam spełniało, a nie to obowiązek. To ma być nasza przyjemność, a nie obowiązek, tak, koledzy?
Wszystkiego dobrego wszystkim życzymy.
Pasuje ciebie na rycerza świętego Huberta. Obyś był prawy, etyczny i niech cię Bóg darzy. Tak.
Nasz bór.
Nasz bór. Niech cię Bóg darzy.
Dasz bór!
Koledzy i koleżanki, ja wam życzę przede wszystkim błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, dużo pokoju w waszych sercach. Niech ten czas będzie dla was wyjątkowy i pamiętajcie też w sposób szczególny o tym, że wiadomo, pozyskanie pozyskaniem, ale dbajmy o tradycję, która jest, myślę, najważniejsza, bo no, nasze środowisko ma się czym szczycić. Ta tradycja jest bardzo bogata, szczególnie bożonarodzeniowa, kiedy możemy ruszyć do paśników, podzielić się tym opłatkiem ze zwierzyną, którą właśnie pozyskujemy, o którą też dbamy. Dbajmy o to. Dbajmy o to, żeby rzeczywiście no, być etycznymi i prawymi myśliwymi, tak jak mówił kolega łowczy. I jeszcze raz wam życzę zdrowych, spokojnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w gronie najbliższych. Wśród nocnej ciszy
Głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki Danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Wielkiej Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany, na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
Pięknie. Przybieżeli do Betlejem
pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dobrze.